Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Narcystyczna sieć kłamstw. Co należy rozumieć pod tym pojęciem? Między innymi kampanie oczerniania, zniszczenie wizerunku, latające małpy oraz jakie to wszystko niesie skutki dla ciebie i otoczenia. Narcyz tworzy taką sieć, kiedy jego kontrola nad sytuacją jest zagrożona, kiedy wierzy, że straci zasilanie. To celowy atak na ciebie, na to, kim jesteś, na twoją tożsamość. Narcyz chce rozpowszechniać na twój temat nieprawdziwe informacje, plotki, oskarżenia. Chce zniszczyć twoją reputację, chce cię zniszczyć, zdewaluować, zdegradować, sprawić, że poczujesz się źle, pomyślisz, że oszalałeś, pomyślisz, że coś jest z tobą nie tak. Jest to wyjątkowo wyniszczające działanie. Używa różnej taktyki, takiej jak zaprzeczenie, projekcja, przerzucenie winy, gaslighting oraz szantaż i przymus. Narcyza przyciągają atrakcyjni ludzie. Chce tego, co wszyscy inni. Chce ci odebrać to, co posiadasz. Narcyz chce cię wykorzystywać jako źródło zasilania. Chce, żebyś go akceptował, żebyś skupiał na nim swoją uwagę. Gdy jest w twoim otoczeniu, to zaczyna z tobą rywalizować, ponieważ uważa, że w jakiś sposób odbierasz mu uwagę. Jesteś od niego lepszy. Uważa, że z nim rywalizujesz, a przez to chce zmienić twoją tożsamość. Chce, żebyś postrzegał siebie inaczej. Chce, żeby wszyscy inni widzieli cię tak jak on. To nic innego jak gaslighting, zniekształcanie rzeczywistości, przepisywanie historii. To coś, co zaburzeni, narcystyczni, toksyczni ludzie robią na co dzień.
Narcyz zmieni Twoją tożsamość, percepcję, rzeczywistość, zasady i wartości. Wpłynie na Ciebie negatywnie. To wyjątkowo niebezpieczni ludzie, co widać po ich działaniach. Zrobi ci tak wiele złych rzeczy, a następnie zaprzeczy, że cokolwiek z nich miało miejsce, albo przerzuci winę na ciebie. Narcyz chce, żebyś myślał, że jesteś problemem, a w trakcie trwania przemocy, gdy będziesz uwięziony w sieci narcyza, to nie będziesz sobą. Twoja tożsamość zostanie zmieniona. Narcyz negatywnie wpłynie na twoją percepcję, a następnie będzie miał dowód, że to ty jesteś chory na głowę. Przeniesie na ciebie własne problemy, własne niepewności. Jest to prawie zbrodnia doskonała. Gaslighting jest na tyle skuteczny, że możesz w to wszystko uwierzyć. Możesz mieć wielkie poczucie winy, a narcyz cię zostawi, odrzuci, wskazując na to, że wszystko jest twoją winą, że nie może z tobą wytrzymać. Powie ci, że sam do tego doprowadziłeś, lecz to nieprawda. Narcyz przez bardzo długo starannie to planował. Przeprogramował twoją tożsamość, twoje myślenie, twoją percepcję, przekonania, wartości i zasady. Zajęło mu to trochę czasu. Używał różnego rodzaju manipulacji, różnej taktyki. Może nie mieścić ci się to w głowie. Niektórym nawet trudno sobie wyobrazić, że coś takiego może mieć miejsce, że mogą istnieć tacy chorzy ludzie. Latające małpy wspomagają narcyza, tworzą nieprawdziwe historie. Każdy w sieci kłamstw narcyza będzie w to wierzyć. Będzie postrzegać cię tak samo jak narcyz. Możesz starać się coś zmienić, ale tak naprawdę nie ma niczego takiego, co mógłbyś zrobić lub powiedzieć. Nie w stosunku do latających małp, do ludzi, którzy już zostali nastawieni przeciwko tobie. Już zostali zmanipulowani. Narcystyczna sieć, iluzja nie pozwala im tego zobaczyć. Zostali już zaprogramowani w określony sposób. Ich myślenie zostało zmienione tak, by zawsze widzieli w tobie coś negatywnego. Zwykle jest to przeciwieństwem tego, kim jesteś, tego, jaki jesteś. Narcystyczna sieć nie pozwala im zobaczyć tego, jakim jesteś człowiekiem. Widzą cię jako przedmiot.
Nie pozwala im to dostrzec twojej wartości. Gdzieś w głębi mogą być świadomi tego, jak wspaniałą jesteś osobą, lecz iluzja jest silniejsza, manipulacja jest silniejsza. To tak, jakbyś oglądał w telewizji program o żywności. Zanim obejrzałeś taki program, mogłeś się cieszyć z jedzenia takiej żywności, ale oglądając ten program dowiedziałeś się, że takie jedzenie, że takie produkty są szkodliwe dla twojego zdrowia. Przez to nie postrzegasz już takiej żywności jak dawniej. To nie musi oznaczać, że coś takiego faktycznie było szkodliwe dla twojego zdrowia. Jak często obecnie słyszymy określenie fake news, fałszywe wiadomości. Różne treści mają różne motywy, lecz jeśli komuś lub czemuś udało się zmienić to, jak myślisz, jeśli udało się zmienić twoje przekonania co do określonej żywności, to wtedy taki program lub taka manipulacja była skuteczna. Tak samo dzieje się z osobami, które wpadną w narcystyczną sieć, w iluzję jednostki zaburzonej. Z czasem narcyz wybierze na cel ludzi ci najbliższych, rodzinę, przyjaciół, współpracowników. Izolacja w takim procesie manipulacji jest niezbędna, jest kluczowa. Nie możesz mieć żadnego wsparcia. Nie możesz mieć w swoim otoczeniu nikogo, kto mógłby cię ostrzec, kto mógłby powiedzieć ci, kim jesteś. Tacy ludzie są wyjątkowo zazdrośni, są zawistni, mogą zazdrościć ci wszystkiego w życiu. Dlatego będą robić wszystko, co mogą, by ci to odebrać, by ci zaszkodzić, by cię z kimś skłócić. Zgodnie ze starą zasadą dziel i rządź. Narcyz nastawi ludzi przeciwko tobie, każdego, z kim się kontaktujesz, lecz musi wybrać ludzi, którzy są ci bliscy, ponieważ oni mogą być zagrożeniem dla narcyza. Mogą pokazać ci, z czym masz do czynienia. Wkrótce ludzie ci bliscy przyjmą ich sposób myślenia. Sposób myślenia narcyza lub latających małp. Zaczną widzieć cię tak samo. Zostaną przeprogramowani. Pozwolą na to, by ktoś zniekształcił ich rzeczywistość. To w zasadzie to samo, co fałszywy świat, alternatywna rzeczywistość, Matrix czy awatar. Narcyz tworzy iluzję, nie może pozwolić ci na interakcję z kimkolwiek spoza fałszywego świata.
Więc każdy, kto się znajduje poza jego światem, poza fantazją, musi zostać zaprogramowany, wciągnięty do sieci kłamstw, zanim się z nim skontaktujesz. By to było możliwe, narcyz musi wiedzieć, co robisz, co chcesz zrobić, zanim to zrobisz. Musi być wiele kroków przed tobą. Musi wiedzieć, gdzie się wybierasz, zanim się tam wybierzesz. Narcyz będzie cię śledzić, obserwować, prześladować każdego dnia. Dla niego to jak styl życia, nowy cel w życiu. Dzieje się tak, ponieważ bardzo obawia się zdemaskowania. Jego obsesja, stalking, zniekształcona rzeczywistość jest próbą radzenia sobie z własnymi problemami. Tak działają jego mechanizmy obronne, mechanizmy radzenia sobie. Dlaczego narcyz będzie cię tak obsesyjnie prześladować, nękać, nachodzić? Dlaczego tak bardzo stara się sabotować twoje życie, twoją karierę, finanse, kontakty? Dzieje się tak, ponieważ narcyz tak bardzo ci zazdrości. Nie może znieść tego, że twoje życie nie kręci się wokół niego tak, jakby chciał. Gdy zobaczy, że się odbudowujesz, poprawiasz swój stan, swoje życie, kontakty, karierę, to będzie ci tylko bardziej zazdrościł. Zauważysz, że będzie miał wielki problem z jakimkolwiek twoim sukcesem czy osiągnięciem. Nie może znieść twojej satysfakcji, zadowolenia, spełnienia, a to pokazuje, jakie są prawdziwe motywy narcystycznej sieci. Kiedy ludzie tak mocno starają się, by zniszczyć twoją tożsamość, by cię zdewaluować, byś poczuł się bezwartościowy, nieistotny, to nie byłoby możliwe, gdybyś nie miał wyjątkowej, wartościowej tożsamości. Jeśli ktoś nie posiada charakteru, tożsamości, kiedy ktoś już jest bezwartościowy czy nieistotny, to nie ma sensu, nie ma potrzeby dewaluować, degradować kogoś takiego. Wykraczając poza manipulację, postrzegają cię całkiem inaczej. Widzą cię inaczej, lecz chcą, byś uwierzył w coś całkiem innego. Widzą w tobie wartość, wiedzą, że jesteś bardziej wartościowy, wiedzą, że sami nigdy tacy nie będą. Stanowisz dla nich zagrożenie. Zagrożenie dla tego, jak sami siebie postrzegają.
Gdy doświadczyli, że żyjesz swoim życiem, osiągasz sukcesy, to spowodowało, że zastanowili się nad sobą, nad tym, jak źle się czują, jacy są bezwartościowi. Zastanów się nad tym, jak chcą, żebyś się poczuł. Zastanów się nad tym, jak chcą, żebyś był postrzegany, odbierany przez innych. Wcześniej dokładnie tak się czuli, zwłaszcza gdy zetknęli się z twoim sukcesem. To dotyczy zarówno narcyza, jak i latających małp, które są bardzo zazdrosne. Gdy ktoś robi wszystko, byś poczuł się w określony sposób, to oznacza, że sam się tak czuje. To niczego nie mówi o tobie, tylko o drugiej stronie. Celem powstania narcystycznej sieci jest osiągnięcie tego, co ty, stworzenie iluzji, że to osiągnęli, a następnie poinformowania ci o tym lub pokazania ci tego. Jaki jest tego cel, gdy już zetknąłeś się z sabotażem swojej kariery i kontaktów? Gdy ostatnio zetknąłeś się z narcystyczną siecią, latającymi małpami, to najprawdopodobniej twoje życie znacznie się pogorszyło. Mogłeś mieć wszystko, a nie masz nic. Mogłeś upaść z dużej wysokości. Czego w takiej sytuacji mogą ci zazdrościć? Zwykle myślą o przeszłości. Pamiętają twoje dawne osiągnięcia, sukcesy, doświadczenia. Rzeczy, których najprawdopodobniej nigdy nie osiągnęli, nie doświadczyli. Obserwują twoje życie w teraźniejszości i uświadamiają sobie, że możesz być zadowolony. Możesz być usatysfakcjonowany drobnymi rzeczami w życiu. Może wystarczy ci ładna pogoda, słońce, spacer, gorąca kąpiel lub dobry posiłek. Toksyczne osoby nie mogą odnaleźć w takich rzeczach satysfakcji. Nie mogą poczuć się wtedy tak samo jak ty. Nie mogą tego odnaleźć nawet w tym, co ci pokazują i chcą, żebyś im tego zazdrościł. Cokolwiek to jest, i tak się tym nie cieszą, ale chcą, żebyś poczuł się gorzej. Żebyś poczuł, że coś cię omija. Jak pies ogrodnika, sam nie zje i drugiemu nie da. Narcyz może mieć miliony na koncie, a nadal będzie zazdrościł ci tego, że kupiłeś sobie nową parę butów. Nie chodzi faktycznie o buty, ponieważ może je sobie kupić. Stać go na to. To, przez co ci zazdrości, to fakt, że się tym tak samo nie cieszy.
Dlatego narcyzi często wybierają ilość, a nie jakość. Całkiem niedawno jedna z osób narcystycznych miała setki par butów. Narcyz może mieć setki par butów, a tobie wystarczy jedna i będziesz się z niej bardziej cieszył. Pomimo tego, że narcyz może sabotować twoją karierę, kontakty, będzie robił co tylko może, by ci zaszkodzić, to w dalszym ciągu ma ci czego zazdrościć. Twojej przeszłości, osiągnięć i doświadczeń, rzeczy, których nigdy nie doświadczy, rzeczy, których nigdy nie osiągnie, twojej satysfakcji i spełnienia. Podejrzewa, co możesz osiągnąć w życiu, w przyszłości, zazdrości ci twojego szczęścia, twojej energii. Zupełnie niezależnie od tego, co chce ci zrobić, zastanów się nad sytuacją, w której ktoś robi wszystko, by cię załatwić. Poświęca na to tak wiele czasu, energii, planowania. Chce cię unieszczęśliwić, chce cię wpędzić w depresję, a może nawet pchnąć w kierunku samobójstwa. A ty nadal stoisz, chodzisz, uśmiechasz się, kochasz życie. Nie udało mu się to. Po tym wszystkim, co ci zrobił, stworzył kolejne iluzje. Iluzję tego, że jest taki wspaniały, a ty jesteś nikim. Jednak nadal żyjesz, uśmiechasz się, dbasz o siebie. Narcyz nawet nie wie, jak na to odpowiedzieć. W świecie narcyza musisz mieć mnóstwo pieniędzy. Musisz mieć pozycję, status, wysokie stanowisko i dużo kontaktów. Musisz mieć partnera, idealne ciało, twarz, ubranie. W świecie narcyza musisz mieć to wszystko, by być szczęśliwym. Niektórzy ludzie mają to wszystko, a nawet więcej. I w dalszym ciągu są nieszczęśliwi lub samotni. Możesz mieć wszystko na zewnątrz, ale wewnątrz nadal będziesz czuć pustkę. Co z tego, jeśli jesteś piękny, masz idealne ciało, jeśli nie wiesz, jakie osoby wpuszczasz do swojego życia? Wpuszczasz kogoś, kto cię nie docenia, nie widzi w tobie człowieka, kto cię wykorzystuje, okłamuje, zdradza. Jesteś dla narcyza tylko przedmiotem. Ludzie tak bardzo skupiają się na rzeczach materialnych, zewnętrznych, że zapominają o wnętrzu, o tym, co niewidzialne, o tym, co najcenniejsze. Gdy jesteś atrakcyjny, to na początku może to kogoś przyciągnąć, ale w końcu znajdzie kogoś, kto wygląda lepiej od ciebie, ponieważ zawsze ktoś taki się znajdzie. Co wtedy zrobisz?
Gdy oprzesz całą swoją wartość na wyglądzie zewnętrznym. Może zawsze chciałeś, by ktoś zobaczył, jaki jesteś naprawdę, jakie jest twoje wnętrze, charakter. Jeśli weźmiesz to pod uwagę, to może być ci łatwiej zdystansować się od tego, co narcyz zniszczył w twoim życiu. Kiedy się nad tym zastanowisz, to pieniądze, samochody, wygląd, kariera, ciało, ubrania, cokolwiek innego materialnego. Celem tego wszystkiego jest zwabienie, wciągnięcie kogoś do swojego życia. Tak wygląda to u narcyza. Wielu ludzi obecnie myśli, że nie można ich podziwiać, że nie można ich pokochać. Dlatego w sztuczny sposób niektórzy dodają sobie wartości, podczas gdy prawdziwa wartość znajduje się we wnętrzu. Po prostu potrzebujesz odpowiedniej osoby, która rozpozna twoją wartość. Możesz myśleć o sobie dobrze, możesz uważać się za dobrą osobę, a jednak otoczenie może mówić ci, że jest inaczej. W narcystycznej sieci, gdy masz kontakt z toksycznymi osobami, cały czas jesteś atakowany. Masz do czynienia z gaslightingiem. Chcą ukryć fakt, że oni nie są tacy jak ty, nie myślą o sobie dobrze, nie są dobrymi ludźmi, nie są wyrozumiali. Nie można się z nimi porozumieć. Gdyby tacy byli, to nie byłoby potrzeby tworzenia narcystycznej sieci, sieci kłamstw i iluzji. Dwie dorosłe, dojrzałe osoby powinny potrafić się ze sobą porozumieć, powinny znaleźć rozwiązanie. Lecz narcyz nie jest do tego zdolny, nie posiada empatii, skupia się wyłącznie na sobie i z powodu swojej arogancji, roszczeniowej postawy, poczucia uprawnienia uważa, że jest lepszy, wyjątkowy, że wszystko mu wolno. Zazdrość, zawiść oraz potrzeba kontroli zastąpiła empatię, zajęła jej miejsce. W toksycznym środowisku twoje decyzje, działania, wybory nie wpływają na końcowy wynik. Cokolwiek byś robił, koniec i tak będzie taki sam. To nie ma znaczenia, czy nie akceptujesz siebie, czy też akceptujesz siebie. Jeśli będziesz przebywać wystarczająco długo z osobami, które siebie nienawidzą, to sam zaczniesz nienawidzić siebie. Narcyz nawet zmanipuluje cię tak, byś myślał, że akceptuje siebie samego.
Byś pomyślał, że jest na wysokim poziomie wibracji. To coś, co może udawać przez ograniczoną ilość czasu, a jeśli przyjrzysz się bliżej, to zobaczysz, że to jest fałszywe, udawane. Tacy ludzie są nieautentyczni, niezależnie od tego, co pokazują, co robią lub mówią. Będą na tobie stosować wszelkiego rodzaju sztuczki. Będą robić wszystko, byś myślał inaczej, byś myślał, że się w stosunku do nich pomyliłeś, lecz ich manipulacja zawsze ma na celu jedno i to samo: uzależnić, wykorzystać, zniszczyć. Chcą się nad tobą znęcać w ten czy inny sposób. Chcą wpłynąć na twoje myśli, na twoje zdrowie, na twoje zachowania i uczucia. Dlatego unikaj narcyza i latających małp. To ludzie fałszywi, obłudni, zakłamani. Całe życie żyją w kłamstwie. Robią wszystko, by przekonać cię, że są prawdziwi, dobrzy i szczerzy. W przeciwieństwie do narcyza możesz wyrażać samego siebie, swoje myśli i uczucia. Przychodzi ci to z łatwością, naturalnie. Na moim kanale znajdziesz także inne, dodatkowe nagrania dotyczące kampanii oczerniania, latających małp, prześladowań, stalkingu. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, pytania, potrzebujesz wsparcia, umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.